Podczas gdy chłopi zgięci w pół pod ciężarem niekończącej się pracy w polu, za potężnymi murami średniowiecznych zamków, rozwijała się równoległa rzeczywistość, równie lubieżna, co tajemna. Tam feudalni panowie, absolutni właściciele ziemi i życia tych, którzy ją uprawiali, tworzyli wszechświat, w którym żadna fantazja nie była zakazana i żadna namiętność nie była wzbroniona. To, co działo się w tych ukrytych komnatach, nie było prostymi nocnymi rozrywkami, lecz fizycznymi manifestacjami władzy, która przekształcała przywilej w rzekome boskie prawo do łamania wszelkich granic moralnych. Te orgie, starannie przemilczane w oficjalnych kronikach, stały się najczystszym wyrazem nierówności feudalnej. Podczas gdy od ludu wymagano dyscypliny i posłuszeństwa, szlachta oddawała się ekscesom, które przekraczały nawet najbardziej rozpustne standardy w historii. Eksplorowanie tych epizodów to nie tylko odkrywanie skandalicznych ciekawostek, ale także rozszyfrowywanie korzeni systemu dominacji i przywilejów, którego cienie wciąż rzucają się na współczesny świat. Zanim będziemy kontynuować tę podróż przez tajne korytarze średniowiecznej władzy, zapraszam Cię do dołączenia do naszej społeczności. Zasubskrybuj kanał i zostaw w komentarzach, skąd słuchasz tej historii i która jest godzina w Twoim świecie. W ten sposób wspólnie zbudujemy most przez wieki, aby ożywić najbardziej ukryte prawdy średniowiecza. Feudalizm ze swoją sztywną hierarchią i absolutną koncentracją władzy w rękach nielicznych stworzył idealny grunt dla kiełkowania najbardziej ekstremalnych praktyk szlachty. Nie był to przypadek, lecz nieunikniona konsekwencja systemu, który stawiał niektórych ludzi ponad wszelką odpowiedzialnością moralną czy prawną. Tam, gdzie chłop ledwie mógł marzyć o przetrwaniu, pan wznosił się jako władca nie tylko ziemi, ale także sumień i ciał. Starożytne manuskrypty, pisane w klasztorach lub przechowywane w archiwach dworskich, już od pierwszych wieków po upadku Rzymu wspominały o zawoalowanych obyczajach świadczących o trwałym hedonizmie. Wielu wyobrażało sobie, że świat średniowieczny oznaczał koniec rzymskiego przepychu. Ale prawda jest taka, że jego formy się zmieniły. Dostosowały do nowego kontekstu, w którym władza terytorialna dawała przyzwolenie na pobłażliwość. Dziedzictwo cesarskiej uczty znalazło w średniowiecznych zamkach swoje zniekształcone odbicie. Kroniki z piętnastego wieku wspominają o wystawnych kolacjach, podczas których po wykwintnych daniach pojawiały się widowiska tańca, muzyki i specjalnych pocieszeń, oferowanych najznamienitszym gościom. Stopniowo te rozrywki przekształciły się w rytuały związane ze świętami przesilenia czy równonocy, prastarymi datami kojarzonymi z płodnością i obfitością.
To, co zaczęło się jako rolnicze święto, ostatecznie stało się pretekstem do cielesnych przyjemności. W centrum tej ewolucji znajdowało się poczucie bezkarności. Im rozleglejsze było panowanie pana, tym silniejsze stawało się przekonanie, że żadne ziemskie ani boskie granice nie mogą go dosięgnąć. W ten sposób w blasku letnich ognisk lub w cieniu kamiennych murów szlachta budowała świat, w którym hedonizm nie był dewiacją, lecz istotną częścią ustalonego porządku. Kontrast między życiem poddanych a życiem ich panów nie mógł być bardziej brutalny. Podczas gdy chłop mógł być surowo ukarany za drobne przewinienie, takie jak przedmałżeńskie spotkanie czy potajemne cudzołóstwo, szlachcic, który nad nim panował, oddawał się ekscesom, które łamały wszystkie chrześcijańskie zasady. Sprawiedliwość była w rzeczywistości narzędziem władzy, surowa wobec słabych, pobłażliwa wobec potężnych. W wielu posiadłościach praktykowano haniebne prawo pierwszej nocy, ius primae noctis, czyli przywilej, który pozwalał panu rościć sobie prawo do pierwszej nocy z każdą nowo poślubioną panną młodą z jego ziem. Niezadowoleni z tego, wielu panów utrzymywało w tajemnicy prawdziwe haremsy służących i dziewek, zawsze dostępnych, by zaspokoić ich pragnienia. To nie była zwykła rozpusta, lecz fizyczne ucieleśnienie hierarchii, która zamieniała kobiety w symbole poddaństwa, a potężnych mężczyzn w bogów z krwi i kości. Wyprawy krzyżowe nasiliły to zjawisko. Kontakt z Bizancjum i światem islamskim otworzył europejskich rycerzy na nowe formy przyjemności i zmysłowego wyrafinowania. Z Ziemi Świętej wracali nie tylko z przyprawami czy egzotycznymi tkaninami, ale także z erotycznymi manuskryptami, nieznanymi technikami, a czasami z konkubinami lub niewolnikami. Kroniki opisują, jak niektórzy baronowie przebudowywali całe skrzydła swoich zamków, aby przekształcić je w orientalne łaźnie lub komnaty inspirowane haremami, które widzieli na wschodzie. W ten sposób władza feudalna stała się nie tylko dominacją polityczną, ale także licencją na cielesne przyjemności. Podwójna moralność narzucała dyscyplinę ludowi i dawała panom prawo do przekraczania granic bez konsekwencji, tworząc porządek społeczny, w którym niesprawiedliwość była normą przebraną za obyczaj. Z biegiem wieków praktyki te przestały być odosobnionymi epizodami, przekształcając się w prawdziwe ukryte instytucje. W regionach takich jak południowa Francja czy włoska Lombardia powstawały dyskretne stowarzyszenia poświęcone wyłącznie cielesnym rozkoszom, z rytuałami inicjacji, wewnętrznymi hierarchiami i okresowymi obchodami. Niektóre dokumenty inkwizycyjne wspominają o bractwach, takich jak Rycerze Czerwonej Róży czy Krąg Półksiężyca, które odwoływały się do pogańskich symboli, aby usprawiedliwiać swoje ekscesy pod pretekstem starożytnych tradycji płodności.
Wino, napoje i egzotyczne zioła stały się niezbędnymi sprzymierzeńcami. Inwentarze zamków mówią o starzonym miodzie pitnym, eliksirach wigoru i orientalnych roślinach przygotowywanych do towarzyszenia świętom, które mogły trwać trzy dni i trzy noce. Substancje te intensyfikowały zmysły i obalały ostatnie opory tych, którzy byli zmuszeni do udziału. Architektura zamków również ujawniała ten ukryty świat. Tajne przejścia łączyły szlachetne sale z komnatami przeznaczonymi do rozpusty, często zdobionymi jawnymi freskami, wewnętrznymi basenami i skomplikowanymi systemami oświetleniowymi. Jeden z zamków w Nadrenii ukrywał pod swoim wielkim salonem podziemną komnatę z alkowami, gorącymi źródłami i ścianami pomalowanymi scenami erotycznymi, dostępną tylko przez ukryte schody za głównym kominkiem. W ten sposób szlachta nie tylko organizowała bankiety i gry, ale budowała autentyczne świątynie przyjemności, gdzie to, co zakazane, nabierało charakteru rytualnego. Były to miejsca odosobnione, poświęcone ostatecznemu wyrazowi władzy, która uważała się za absolutną. Feudalne orgie nie były improwizowanymi spotkaniami, lecz uroczystościami zaplanowanymi z drobiazgową precyzją. Zazwyczaj zbiegały się z kluczowymi momentami kalendarza rolniczego i astronomicznego, przesileniami, równonocami i świętami takimi jak Beltane czy Lammas, przekształconymi w parodię kalendarza religijnego. W ten sposób powstawał równoległy czas, tajny rytuał, w którym nadmiar miał swoje własne sanktuarium. Zaproszenia krążyły w kodzie, zwykły pergamin z symbolem, księżycowy znak, czerwona róża. Wystarczał, by ogłosić wydarzenie tym, którzy byli wtajemniczeni w kod. Bycie wezwanym oznaczało przynależność do wewnętrznego kręgu władzy. Wykluczenie zaś mogło zwiastować polityczną ruinę szlachcica. Zaufani posłańcy dostarczali instrukcje dotyczące stroju, ofiar, a nawet towarzyszy, których oczekiwano przyprowadzić. Przygotowanie pomieszczeń wymagało całych tygodni. Całe skrzydła zamków były przekształcane za pomocą gobelinów, egzotycznych futer i lamp, które tworzyły nierealne atmosfery. Niektórzy kronikarze opisują, jak całe sale zamieniano w sztuczne ogrody z przeszczepionymi drzewami, egzotycznymi ptakami i fontannami, z których lało się czerwone i białe wino. Każdy szczegół był obliczony tak, aby zatrzeć granicę między codziennością a świętością. Przebieg uczty następował według teatralnego scenariusza. Najpierw były bankiety, muzyka i dworskie gry. Potem stopniowo spektakle stawały się bardziej sugestywne. Tańce, które zaczynały się w wyrafinowanych strojach, kończyły się rytualnymi nagościami, namaszczonymi perfumowanymi olejkami. Czasami maski pogańskich bogów dawały uczestnikom pretekst do wcielenia się w bóstwa, uwalniając niewypowiedziane pragnienia pod osłoną mitycznej postaci.
W ten sposób każda orgia stawała się zbiorowym dramatem, gdzie władza inscenizowana była w żywym ciele, a panowie potwierdzali swoją władzę nie tylko mieczem, ale absolutną dominacją nad ciałem i pożądaniem. Udział kobiet w tych celebracjach odzwierciedlał te same hierarchie społeczeństwa feudalnego. Na szczycie znajdowały się damy szlacheckie, których obecność różniła się w zależności od regionu i epoki. W niektórych miejscach, zwłaszcza w Prowansji czy na niektórych dworach włoskich, brały czynny udział, choć zawsze pod osłoną swojej pozycji. Na ziemiach bardziej konserwatywnych, takich jak Niemcy czy Anglia, zazwyczaj ograniczały się do obserwacji lub strategicznie wycofywały, zostawiając miejsce na ekscesy swoich mężów, ale nigdy nie ignorując ich istnienia. Zupełnie inna była sytuacja kobiet niższego stanu. Służące, chłopki czy młode dziewczęta z wiosek były wybierane za pomocą eufemistycznego prawa wyboru. W rzeczywistości była to rozszerzenie obawianego prawa pierwszej nocy, które piękno młodej kobiety zamieniało w walutę władzy. Często były przygotowywane na dni wcześniej za pomocą perfumowanych kąpieli, rytualnych depilacji i afrodyzjaków. Manuskrypty z epoki opisują ciała kąpane w wodzie różanej, depilowane pastą cukrową w stylu orientalnym i namaszczone winem zmieszanym z miodem, aby podkreślić ich słodycz. Te praktyki rzadko wiązały się ze swobodnym wyborem. Wiele kobiet było zmuszanych za pomocą narkotyków, afrodyzjaków lub przez nieodpartą presję psychologiczną. Świadectwa wspominają o mieszankach wina z ziołami, które osłabiały wolę i pobudzały pożądanie. Skutkiem były niechciane ciąże, wymuszone aborcje, dzieci ukrywane jako sieroty, a w najbardziej tragicznych przypadkach młode kobiety wracające ze złamaną duszą, nękane koszmarami lub doprowadzane do samobójstwa. Mężczyźni służący również nie unikali tego mechanizmu. Niektórzy byli wykorzystywani seksualnie. Większość natomiast pełniła rolę niezbędnych pomocników. Serwowali napoje, podawali perfumowane chusty, olejki i dyskretnie pomagali w intymnych sprawach. Ich milczenie było gwarantowane groźnymi przysięgami, które obiecywały okaleczenie lub śmierć każdemu, kto ujawni sekrety ich pana. W ten sposób między chronionymi damami a pozbawionymi praw służącymi, między zmuszonymi do milczenia sługami a szlachtą chronioną bezkarnością, orgie stawały się sceną, na której bez żadnej maski ucieleśniała się absolutna nierówność feudalizmu. Związek między średniowiecznym kościołem a orgiami feudalnymi był lustrem sprzeczności. Z ambon duchowni z furią potępiali rozpustę, nakładając surowe pokuty nawet za drobne przewinienia. Jednak te potępienia rzadko dosięgały potężnych. Spowiednicy szlachty zazwyczaj łagodzili winy swoich panów, przekonani, że ciężar sprawowania władzy usprawiedliwia cielesne pobłażliwości.
Ale hipokryzja nie ograniczała się do wyrozumiałego przebaczenia. Liczni biskupi, opaci, a nawet kardynałowie brali bezpośredni udział w tych celebracjach. Prywatne dokumenty wspominają o bankietach, na których duchowni wysokiej rangi dzielili kobiece towarzystwo ze szlachtą, zapewniając w ten sposób, że ich sekrety zostaną chronione paktem wzajemnego milczenia. W niektórych przypadkach całe klasztory stawały się scenami tych świąt, maskowanych jako rekolekcje duchowe. Korupcja dotykała również sfery ekonomicznej. Po każdej wielkiej uczcie panowie często składali hojne darowizny opactwom lub diecezjom. Nie jako szczera skrucha, lecz jako domyślna zapłata za odpusty i współudział. Spowiedź uszna, w teorii sakrament odkupienia, przekształciła się w pusty rytuał. Te same grzechy były opowiadane miesiąc po miesiącu w towarzystwie jałmużny, która zapewniała automatyczne rozgrzeszenie. Pojawiły się nawet tajne doktryny, które usprawiedliwiały te zachowania. Niektóre teksty teologiczne utrzymywały, że dla wtajemniczonych w boskość dusza nie może być splamiona aktami cielesnymi. W ten sposób potężni znajdowali duchowe poparcie dla swoich ekscesów. Tymczasem ludowi narzucano najsurowszą dyscyplinę, budując podwójny kodeks moralny. Jeden surowy dla słabych, drugi elastyczny i pobłażliwy dla elit. W ten sposób Kościół nie tylko tolerował, ale w wielu przypadkach podsycał krąg władzy i rozpusty szlachty, wzmacniając ideę, że zasady były kajdanami wyłącznie dla biednych. Orgiami panów feudalnych nie były jedynie wybuchami przyjemności. Funkcjonowały jako autentyczne narzędzia władzy. Bycie zaproszonym na jedną z tych uroczystości oznaczało przynależność do wewnętrznego kręgu władzy. Pozostanie poza nim mogło zwiastować polityczny upadek szlachcica. Tajne zaproszenia, zagadkowe symbole i selekcja uczestników wzmacniały sojusze i karały wrogów. Na tych ucztach współudział był pieczętowany wspólnym grzechem. Szlachta i rycerze, uczestnicząc razem w czynach zakazanych przez moralność chrześcijańską, byli związani tajemnicami, które uniemożliwiały przyszłe zdrady. Florentinowy doradca napisał, że książę upewniał się, że jego rywale byli włączani w noce rozpusty, ponieważ nikt nie ośmiela się spiskować przeciwko temu, kto zna te same winy. W ten sposób libertynizm stawał się bronią polityczną. Dla chłopów wymiar był inny. Kiedy pan domagał się córek swoich wasali na uczty, nie tylko zaspokajał swoje pragnienia, ale także okazywał swoją absolutną władzę nad ciałami i całymi rodzinami.
Było to zaplanowane widowisko mające upokorzyć i przypomnieć, że nic nie umykało władzy feudalnej. Przemoc seksualna przekształcała się w publiczną inscenizację dominacji. Ponadto te spotkania służyły jako przestrzenie negocjacji. Wśród wina i masek zawierano sojusze, rozwiązywano spory i dzielono terytoria. To, czego nie dało się rozwiązać na oficjalnych dworach, znajdowało ujście wśród tapiserii i perfum, w atmosferze, gdzie podatność i nadmiar ułatwiały porozumienia. W ten sposób orgie nie były tylko ceremoniami przyjemności, ale narzędziami kontroli i spójności politycznej, gdzie ciało stawało się walutą, a pragnienie więzią władzy. Feudalne orgie pozostawiły znacznie głębsze ślady niż kamienne mury, w których się odbywały. Z biegiem czasu podważyły one legitymację systemu, ponieważ lud obserwował, jak głosi się ascezę, podczas gdy panowie oddawali się rozpusty. Wzrosła nieufność wobec kościoła i szlachty, podsycając ziarna przyszłych reform i buntów. Społeczności chłopskie szukały strategii oporu. Niektóre przyspieszały małżeństwa, aby chronić młode kobiety, inne ukrywały dziewczęta w wyznaczone dni lub udawały choroby, aby uniknąć wyboru swoich córek. Te gesty, ledwo wspomniane w oficjalnych dokumentach, były częścią cichej walki przeciwko feudalnemu nadużyciu. Kulturowe echo tych praktyk rozciągało się przez wieki. Śródziemnomorski karnawał z jego maskami, odwracaniem ról i tymczasowymi swobodami można interpretować jako popularną parodię arystokratycznych świąt. W średniowiecznej literaturze fabliaux wyśmiewały rozpustnych duchownych i szlachtę, odzwierciedlając powszechne odczucia przeciwko hipokryzji. Nawet w sztuce renesansu zachowały się echa tamtych scen, przebrane pod mitologiami bogów i bachanaliami. Ustawodawstwo również zmieniało się w odpowiedzi. Edykty królewskie zaczęły ograniczać nadużycia panów i w początkowym stadium uznawać potrzebę ochrony kobiet z niższych klas. Współczesne pojęcie zgody seksualnej narodziło się częściowo jako reakcja na te ekscesy. Wreszcie zbiorowa pamięć przekształciła traumę w legendę. Opowieści o demonach porywających dziewczęta w zamkach czy o szlachcicach ukaranych za swoją rozwiązłość są w rzeczywistości odbiciem historycznych doświadczeń przeżytych przez pokolenia chłopów. Kultura popularna zamieniła ból w opowieść, ucisk w ostrzeżenie i w ten sposób podtrzymywała opór. Feudalne orgie były czymś znacznie więcej niż tylko epizodami rozpusty. Stanowiły zinstytucjonalizowane praktyki, które w swojej surowości ujawniały prawdziwą naturę średniowiecznej władzy, systemu, który nie tylko wyzyskiwał ziemię i pracę chłopów, ale także rościł sobie prawo do dominacji nad ciałami i pragnieniami. Każda uczta, każde ukryte biesiadowanie było dramatyzacją nierówności, gdzie szlachta wznosiła się jako absolutny pan świętości i profanum.
Kościół, daleki od pełnienia roli hamulca, często uczestniczył lub tuszował te ekscesy, utrwalając podwójną moralność, która surowo karała lud i udzielała pobłażliwości potężnym. W ten sposób umacniał się porządek, w którym wiara służyła jako maska, a bezkarność jako reguła. Dla poddanych, a zwłaszcza dla kobiet, cena była druzgocąca. Pokolenia naznaczone strachem, upokorzeniem i milczeniem. Jednak z tego bólu zrodziły się również ziarna oporu. Strategie chłopskie, ludowe opowieści i reformy prawne pozostawiły świadectwo, że ucisk nigdy nie był akceptowany bez odpowiedzi. Wspomnienie tych nadużyć przeniknęło do karnawałów, bajek, satyr i praw, które stopniowo zaczęły kwestionować absolutne przywileje. Dziś spojrzenie na tę przeszłość to nie tylko ćwiczenie z chorobliwej ciekawości, ale okno, aby zrozumieć, jak władza wpisuje się w ciała i jak moralna hipokryzja może podtrzymywać całe systemy. Historia tych praktyk przypomina nam, że dominacja rzadko jest sprawowana tylko mieczami czy daninami. Utrwala się także w tym, co intymne, w tym, co tajne, w tym, co panowie feudalni nazywali przyjemnością, a co dla wielu było jedynie niewidzialnym łańcuchem.